Nie mamy zwrotki, tylko całą piosenkę.
A my możemy robić.
Uwaga, trzy, cztery. Orki, orki z Mordoru, orki Saurona i Sarumana. Orki to takie elfy, tylko że brzydkie i brzydko pachną. Tolkien stworzył hobbitów i bawi się z nimi, goląc im nogi. Gandalf chciał zniszczyć pierścień, ale nie może, więc pojechał do Shire. I Sauron chciał orkiem być, o niczym piękniejszym nie mógł śnić. Co dzień, gdy wchodzi do wieży swej, widzi goblina. Gobliny są złośliwe. Brawo!